Czemu ona umarła?
dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, Hollywood Hills. Młoda kobieta leży nieprzytomna na zimnych kafelkach łazienki. Za kilka godzin świat obiega szokująca wiadomość. Nie żyje jedna z najbardziej utalentowanych i uwielbianych aktorek swojego pokolenia, Brittany Murphy.
Jeśli chodzi o security, to jest tam z byłego hotelu, tak, grzechotnika.
Kurwa! Jak ona jest fajna!
Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
No. A wsadziłbym w nią chuja, tak szczerze, no. Wiecie może, gdzie ona ten? Gdzie ją zakopali? Może jest jeszcze ciepła, stary, ja pierdolę. Trzeba się tak zwany, tak zwanymi, yy, tak zwanym hołlem zająć. Ja pierdolę, do kąta! Nie no kurwa, dopiero co się te, ten kurewski stream zaczął, już do kąta? Kurwa, nienawidzę do kąta. Ale nie wiem, po chuja mam iść, wracać i tak dalej, jak ja nadal bym ją wyruchał, jakby to nie, nie ma znaczenia. Jakby, nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Wiecie, tak szczerze, jak ktoś jest taką ładną blondynką, to powinni, to jak, jak umiera, to powinni mu w dupkę taki szpikulec jak w kebaba wsadzać i podgrzewać go na opiekaczu cały czas, żeby to na wujka zaczekało. A nie kurwa, że wiecie, że już wystygło, że to, że już się nie da. No ale kurwa, znowu do kąta! Nie no kurwa, widzowie no. To się tak kurwa nie da no. Ile ja kurwa do tego kąta mogę chodzić? Już, już więcej nie idę, już się pierdolcie. Ty, Sandra, tutaj znaków zapytania kurwa nie wysyłaj, bo też będziesz miała kebabowy szpikulec kurwa w tym. Zostawię sobie na potem.
Miała zaledwie trzydzieści dwa lata. Oficjalna przyczyna? Zapalenie płuc, anemia i zatrucie lekami na receptę. Ale w cieniu fabryki snów kryją się sekrety, które mogły mieć wpływ na ten tragiczny koniec. Co tak naprawdę doprowadziło do śmierci Brittany Murphy? Jak to możliwe, że aktorka odeszła tak młodo?
Moim zdaniem ona mnie kochała.
Brittany Murphy przyszła na świat dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Atlancie. Dorastała w Edison w stanie New Jersey, wychowywana przez samotną matkę Sharon Murphy. Jej ojciec, Angelo Bertoletti, odsiadywał wyrok za przestępstwa narkotykowe i nigdy nie był obecny w życiu Brittany.
Hi, my name is Brittany Murphy, and I go to Herbert Hoover Middle School.
Britney od najmłodszych lat pragnęła występować na scenie. Śpiew, taniec i aktorstwo przychodziły jej z taką łatwością, jakby praktykowała je już w brzuchu matki.
I'm ten years old.
Where's this all leading?
Broadway or Hollywood. <laughs> Both. First I wanted to go to Broadway, then Hollywood. And then I just want to do a bunch of things.
Kiedy Britney miała trzynaście lat, Sharon porzuciła swoje dotychczasowe życie, by przeprowadzić się z córką do Los Angeles, aby umożliwić dziewczynce spełnienie jej marzeń. Talent Britney szybko zwrócił uwagę producentów. Pierwsze role w serialach przyniosły jej rozpoznawalność, ale to film Clueless z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku był prawdziwym przełomem w karierze Britney.
Nie no, chłopie!
Wcielając się w rolę Ty Fraser, Britney
Dobra, chłopie! Jak ona, jak ona, nie no, kurwa! Jak ona tutaj była takim malutkim murzyniątkiem, kurwa, a potem była, kurwa, blondynką, stary. No takiej to nie chcemy. Ściągamy ją ze szpikulca, widzowie. Ma wadliwego gena.
zachwyciła krytyków i publiczność, stając się ikoną młodego pokolenia. Jednak pod maską naturalnego uroku kryła się krucha dziewczyna, pragnąca akceptacji i miłości. Już wtedy zaczęła odczuwać presję Hollywood, które wymagało od aktorów idealnego wyglądu i nieustannego sukcesu.
Przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Leci na wieczorny seans.
Po sukcesie Clueless Britney zagrała w takich produkcjach jak Eight Mile, gdzie wcieliła się w dziewczynę granej przez Eminema postaci. Inną produkcją było chociażby Sin City. Role te pokazały jej wszechstronność aktorską i zdobyły uznanie widzów. Jednak presja Hollywood zaczęła się na niej odbijać. Branża wymagała od niej perfekcji. Musiała dostosować swój wygląd do panujących standardów, by utrzymać karierę. Britney zmieniła kolor włosów na blond, schudła, a jej wygląd dopasował się do celebryckich kanonów. Te zmiany, choć powierzchowne, to odzwierciedlały głębsze zmagania aktorki z poczuciem własnej wartości. Britney była nieuleczalną romantyczką. Marzyła o prawdziwej miłości, o księciu na białym koniu, który ochroni ją przed otaczającym światem. Pragnęła mieć w swoim życiu kogoś, kto nie będzie widział poza nią świata. Jej związki jednak często kończyły się rozczarowaniem, a Britney utwierdzała się jedynie w przekonaniu, że nie zasługuje na prawdziwą miłość.
Oho.
Jednym z najbardziej medialnych był jej romans z Ashtonem Kutcherem, którego to poznała na planie filmu Nowożeńcy. Początkowo chemia szybko ustąpiła miejsca różnicom charakterów i problemom, które doprowadziły ich do rozstania. W wywiadach, które miały miejsce po rozstaniu, Ashton bagatelizował ich związek, co było dużym ciosem dla wrażliwej Britney. Kolejne związki aktorki były równie burzliwe. Zaręczyny, które kończyły się nagłym rozstaniem. Mężczyźni, którzy wykorzystywali jej delikatną naturę. Britney wciąż szukała
Oj tak też bym wykorzystał jej delikatną naturę. Mhm. Tylko właśnie chujowo się po, po czarnym, kurwa, ślizgać. Ja nie jestem Denis, ja, ja nie jestem Denis Załęcki, kurwa, kukold pierdolony. Co za cwel, kurwa. Za śmierdzące gówno jebane. Jebać tego Denisa, kurwa. Jebać cię, ruro!
Kogoś, kto ją zrozumie i zaakceptuje taką, jaka jest. Mimo sukcesów na ekranie, kariera Britney zaczęła tracić impet. Na domiar złego w dwa tysiące trzecim roku Sharon zachorowała na nowotwór, a Britney całkowicie poświęciła się jej opiece, co oczywiście dodatkowo odsunęło ją od branży.
Mamucha się wyjebała.
W dwa tysiące szóstym roku w życiu Britney pojawił się Simon Monjack, brytyjski scenarzysta i producent,
O kurwa, ja pierdolę. Nie no kurwa, to po tym Kolesławie pierdolonym kurwa podbrudnikowie to, to już się nie będę ślizgać. On na bank jak lizał cipkę, to tak nadmuchał stary, żeby tam pierdocipki były. Mhm, jakby się to ulatniało. Ja wiem co mówię. Wy nie musicie wiedzieć, bo jesteście niedoświadczeni.
znany bardziej z kontrowersji niż sukcesów. Mężczyzna skontaktował się z Britney, oferując jej główną rolę w projekcie White Hotel. Britney, zafascynowana projektem, szybko dała się wciągnąć w jego świat. Monjack obiecywał jej powrót na szczyt, a jego opiekuńczy charakter przyciągnął Britney, która przecież pragnęła miłości, no i wsparcia. Wkrótce Simon stał się nie tylko jej mężem, ale też menedżerem, stylistą, no i doradcą. Jednak Simon miał swoje sekrety. Był oskarżany o oszustwa finansowe i podejrzane interesy. Znajomi Britney ostrzegali ją przed nim, jednak ślepo zakochana aktorka była zdeterminowana, by stworzyć z Monjackiem rodzinę. Wkrótce Simon całkowicie odizolował Britney od przyjaciół i rodziny, przejmując pełną kontrolę nad jej życiem. Ich związek był tematem licznych spekulacji w mediach. Monjack przedstawiał się jako oddany mąż, ale coraz częściej zarzucano mu manipulowanie Britney, no i wykorzystywanie jej pozycji w Hollywood. Dom, w którym Britney mieszkała z Sharon i gdzie potem wprowadził się także Simon, należał wcześniej do Britney Spears. Piosenkarka sprzedała go jednak, twierdząc, że miejsce było nawiedzone. Mówiła o dziwnej atmosferze, koszmarach i poczuciu, że coś jest nie tak. Brittany Murphy również nie czuła się dobrze w tym domu. Wolała zatrzymywać się w hotelach niż przebywać w rezydencji, którą uważała za nieprzyjazną. W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku Britney pracowała na planie filmu w Puerto Rico. Na pewno nikogo nie zdziwi, że poleciała tam w towarzystwie swojej mamy i męża, jako że cała trójka stała się w pewnym momencie nierozłączna. Britney została jednak zwolniona krótko po rozpoczęciu pracy na planie, a to wszystko z powodu zachowania jej męża. Simon był pod wpływem alkoholu i zachowywał się nieodpowiednio na planie. To z kolei zdenerwowało reżysera i ten zwolnił Britney.
It was reported this week that actress Brittany Murphy was fired from her upcoming film The Caller for being a detriment to production, and oh no.
Britney wraz z Simonem i Sharon postanowili wykorzystać pobyt w tej dość egzotycznej lokacji i zrobili sobie małe wakacje. Niestety przez północną część wyspy przetoczyła się akurat ogromna nawałnica, wywołując u Sharon i Simona, a później także u Britney, jakąś bakteryjną chorobę. Po powrocie do Los Angeles Simon i Sharon szybko doszli do siebie, jednak ze zdrowiem Britney było coraz to gorzej. Mimo złego samopoczucia aktorka zebrała siły i na początku grudnia wzięła udział w premierze ostatniego filmu, w którym zagrała.
Across the Hall. Podczas tej premiery wiele osób zauważyło, że Britney mocno przez ostatnie miesiące schudła, a na dodatek zachowywała się, jakby była nieobecna. Stan Britney pogorszył się do tego stopnia, że poinformowała o tym nawet matkę swojego męża, mieszkającą wówczas w U K, ponad osiem tysięcy kilometrów od Los Angeles. Dlaczego dzwoniła aż do teściowej? Tego nie wiadomo. Wiadomo jednak, że zgodnie z jej radą Britney wreszcie umówiła się do lekarza.
Dobra, chuj w nią, kurwa, umarła to umarła. Się będę, kurwa, zastanawiał. Ja też muszę przestać, kurwa, się przejmować każdą rurą, do której bym konia zwalił. Kurwa, nie żyje, to nie żyje, kurwa. Już tak nie ma co się, nie ma co się oszukiwać, że mi, kurwa, że mi jest przykro, kurwa, że coś takiego.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj oczywiście z byłego także głośnika, jak widzicie, o co chodzi, niter zawsze jest podpięty.
I taki nie wyrucham, bo kurwa ją zakopali, pewnie ją spalili. W chuju to mam.